Dzisiaj chcemy poruszyć temat, który jest bardzo na czasie. Przywitała nas jesień i to tak dość błyskawicznie zaczęło robić się 8, 10, 12 stopni nawet ranem. A jako że w tej klasyce też przewidziano parę rozwiązań na to, czyli oczywiście chodzi o eleganckie płaszcze, o dyplomatki, w których też się specjalizujemy, no to dzisiaj zapraszamy na taki krótki przekrój płaszczy, które mieliśmy okazję nosić, nasze wrażenia z różnych długości, różnych grubości materiałów, czy też różnych krojów. Ale o tym za chwilę. Jest ze mną Marek Buczyński, ja nazywam się Kamil Brycki.
Dzień dobry.
Witam ponownie w salonie w Poznaniu. No i cóż, od czego możemy zacząć? Prawdopodobnie możemy zacząć od płaszcza, który ja pamiętam chyba najbardziej w historii, muszę powiedzieć, wszystkich zdjęć, czyli pana niebieskiego, takiego kobaltowego płaszcza wykonanego z jedwabiu w ogóle, z tego co kojarzę, a jedwab nie jest tak często spotykanym materiałem na płaszcze.
Tak, to racja. To był płaszcz pewnie uszyty gdzieś z 12-13 lat temu z absolutnie wyjątkowej kolekcji Zeni. Oni zaproponowali 4 czy 5 kolorów czysto jedwabnych. To był 100% jedwab o grubości prawie 500 gramów, płaszczowy. Coś, co wcześniej się absolutnie nie spotykało, było niedostępne. Tkanina, trzeba od razu zaznaczyć, była wyjątkowo droga, więc była wyprodukowana i zaproponowana klientom korzystającym z kolekcji tkanin w dosyć ograniczonej ilości. Czytaj, jak tkaniny się pojawiły, to po miesiącu już ich nie było. Wyprzedały się bardzo szybko. Jest to też pewnie pewnego rodzaju zabieg taki marketingowy. No, tkanina wyjątkowo miękka, wyjątkowo przyjemna w dotyku. Jak ktoś wcześniej użytkował płaszcz kaszmirowy, czysto kaszmirowy, ze 100% kaszmiru, to już był przyzwyczajony i opatrzony z tym, że jest to coś bardzo przyjemnego, miękkiego i tutaj weszliśmy jeszcze o level wyżej. Kolor, o którym Pan mówi, absolutnie wpisywał się w trendy tamtych czasów, czyli kolory mocno niebieskie, chabrowe. To wtedy też królowały garnitury bardzo mocno niebieskie, takie, których dzisiaj w zasadzie nie szyjemy. Dzisiaj szyjemy ubrania no przynajmniej o 2 tony ciemniejsze, ale płaszcz, który wspominam też z tego względu, że był wyjątkowo lekki. Zakładało się go, nie wiem jak to określić, ale no, wskakiwałem w niego jak w sportową kurtkę, wyglądał świetnie i wspaniale pracował na sylwetce. Oczywiście jedwab jak to jedwab nie jest najwytrzymalszym materiałem, zwłaszcza na płaszcz, więc no, on wymagał też specjalnego traktowania. No, to nie był płaszcz, który w kulkę zwijałem, wrzucałem do samochodu czy gdzieś do pociągu, tylko raczej no, oszczędzałem go. No, jakby no, też z tego względu, że tkanina była bardzo bardzo droga.
No ale jak się w ogóle nosiło taki kolor? Bo to jest w sumie inny kierunek niż zazwyczaj polecamy przy płaszczach. Raczej polecamy kolory, które łatwo jest połączyć z większą częścią garderoby, które gdzieś tam można założyć właśnie na cokolwiek, żeby ten płaszcz po prostu wynosić. No bo raczej o ile ludzie posiadają kilka par spodni, kilka marynarek, kilka garniturów, no to raczej mało kto jest w stanie uszyć 3 płaszcze w ciągu jednego sezonu, żeby do każdego mieć inny zestaw.
Tak. Tak. Tak, to racja. To w salonie zazwyczaj wiszą granat, szary kamel, czarny, granat, granat, kamel i wisiał mój <laughs> mocno niebieski płaszcz, który był świetnym narzędziem marketingowym, bo on przyciągał klientów, klienci oglądali ten płaszcz, zachwycali się, ale sami takiego koloru nie wybierali. Kiedyś już o tym trochę mówiliśmy, z racji mojej pracy mam to szczęście, że mogę <laughs> nosić rzeczy inne niż standard, no, konserwatywny standard, więc stąd wybór tego płaszcza. On się bardzo rzucał w oczy. To jest tak trochę jak idzie kobieta środkiem ulicy w kanarkowej sukience czy w jakimś pomarańczowym żakiecie, no to każdy zwraca na nią uwagę przez kolor, który przyciąga wzrok i faktycznie ten płaszcz tak <laughs> wyglądał i czasami było tak, że widać mnie było no nie tylko charakterystyczna łysa głowa, ale też płaszcz przyciągał wzrok z daleka. Pewnie dzisiaj bym sobie takiego płaszcza tak mocno niebieskiego nie uszył, bo jakąś tam drogę taką przeszedłem, jak wielu z nas, że wybieram raczej kolory trochę bardziej stonowane, ale <laughs> czułem się w nim osobiście świetnie. Do takiego płaszcza, do tak mocno wyróżniającego się płaszcza i ten jedwab też miał połysk, no tutaj trzeba powiedzieć, że no, ważny jest też rodzaj sylwetki, no raczej otyła osoba z dużym brzuchem nie będzie w tym wyglądała korzystnie, no bo on się załamuje, gdzieś tam światło się załamuje, więc pewnie jakieś niedoskonałości sylwetki mogłyby być trochę bardziej uwypuklone. Ja czułem się w nim fantastycznie. Pamiętam, że on miał brązowe guziki i pasowało to dobrze też do brązowych butów i tyle. To, co pamiętam z tych pierwszych płaszczy, to nie był mój pierwszy płaszcz, ale charakterystyczny, że też pewnie pan to potwierdzi, trochę też przechodzimy drogę w tych ubraniach wierzchnich. Coraz mniej szyje się takich płaszczy typowo modowych, tak jak kiedyś to było, tak jak z marynarkami. Miał być opięty ten płaszcz, krótki, żeby mierzyliśmy ile centymetrów dłużej, żeby przykryć marynarkę, ale to tyle.
Mhm.
W tej chwili dochodzimy tak jakby trochę do tego, że przedkładamy też wygodę i praktyczność coraz bardziej. My szyjemy coraz więcej płaszczy dłuższych albo wręcz <laughs> nawet bardzo długich. Pewnie też w dzisiejszym czasie, jeżeli szyłbym taki płaszcz, no to na pewno też w innym kroju i dłuższy.
Moim pierwszym płaszczem było coś z całkowicie innego spektrum, jeżeli mówimy o płaszczu szyty tutaj, i to był granatowy płaszcz z Harris Tweedu w wiodełkę, więc on był bardzo taki szorstki, bardzo zgrzebny w dotyku, bardzo, bardzo też gruby i to faktycznie był płaszcz, w którym było mi ciepło.
Tak.
Płaszcz, który był uszyty w kroju jednorzędowym, w sumie bardzo podobnym do tego pana kobaltowego płaszcza, <laughs> można powiedzieć, tylko miał klapy w szpic, z kolei pana płaszcz, z tego co kojarzę, miał klapy otwarte.
Tak. Tak.
I to jest w ogóle też bardzo ciekawe, no bo Myślę, że mało osób zdaje sobie sprawę z tego, że surowiec oczywiście ma też wpływ na to, jak się taki płaszcz nosi, ale to, jak on jest koniec końców utkany, jak ta tkanina się sprawdza, to też ma później jakieś tam znaczenie. No i jeżeli mówimy o jedwabiu, który wydaje nam się właśnie taką tkaniną zimną, lejącą na krawaty, na jedwabne koszule, no to później trudno sobie wyobrazić płaszcz czegoś takiego. Z kolei ten Harris Tweed jest dużo bardziej opatrzony, można powiedzieć, i o ile kojarzy się nam głównie z profesorami, prawda, na Harvardzie, na Stanfordzie, z książek Dana Browna, no to płaszcz z tego materiału wyglądał super i sprawdzał się bardzo dobrze. No i też warto wspomnieć, że domyślnie ten płaszcz, jako że to był materiał, który został stworzony, można powiedzieć, na polowania, na takie właśnie trudniejsze warunki, no to jego zadaniem było bycie w miarę niezniszczalnym, więc też przy mojej pracy, gdzie czasem trzeba z tym aparatem gdzieś kucnąć, się położyć, no to on się naprawdę super sprawdzał, bo w ogóle nie musiałem się o niego martwić.
Ale to jest ciekawe, trochę zboczymy z tematu, bo słowo klucz, ciepłota i wygoda. To jest tak trochę jak z marynarką i my to widzimy, że przy niezmieniającej się sylwetce, kiedy nie musimy brać kolejny raz miary. Marynarka uszyta z cienkiej wełny albo z tropiku versus marynarka uszyta z grubego tweedu pracują zupełnie inaczej. I to samo jest z płaszczem. I trzeba wziąć to pod uwagę, bo taki płaszcz z tak grubego Harris Tweedu, z którego pan szył płaszcz, on po prostu jest sztywniejszy i on w plecach może powodować jakąś tam lekką blokadę czy ograniczenie ruchu. Więc to też trzeba pamiętać, że każda tkanina rządzi się swoimi prawami i trzeba to wziąć pod uwagę, kiedy konstruujemy i szyjemy taki płaszcz. Ale jeszcze ważniejsza rzecz jest taka, i do tego tutaj należy się wyjaśnienie, to jest jak bardzo ciepło jest w tym płaszczu. Te płaszcze, które szyje się na świecie, te dyplomatki, te wszystkie piękne włoskie kroje i tak dalej, one generalnie są przystosowane na trochę łagodniejsze zimy niż są u nas.
No to nie są kurtki puchowe, to trzeba sobie od razu powiedzieć, tak.
To nie są kurtki puchowe. I my to też już przez te kilkanaście lat przechodzimy tą drogę z klientami, bo czasami mamy takie nierealne, nierealistyczne zupełnie oczekiwania, że to ma być płaszcz pancerny, że jak ktoś jedzie gdzieś daleko do swojego zakładu pracy i jest minus 20, że jemu musi być ciepło. I jest możliwość uszycia takich płaszczy, w których będzie ciepło, ale jakby to nie jest głównym założeniem tych płaszczy. Jeżeli ma być ekstremalnie ciepło w płaszczu, no to wiadomo, że musimy wybrać bardzo grubą tkaninę, czy to wełnę, czy wełnę z kaszmirem, o jakiejś bardzo grubej gramaturze typu 700, 800 są takie tkaniny. I jeszcze zamiast podszewki jedwabnej czy wiskozowej użyć na przykład podszewki pikowanej z watoliną, która faktycznie no, jest gruba, waży 600 gramów i w środku jest ta wata, która grzeje. Natomiast oczywiście taki płaszcz już jest grubszy, on się trochę mniej leje. Jak szyjemy płaszcze dla pilotów, którzy latają samolotami, często w krajach, gdzie jest bardzo, bardzo zimno, no to dla nich założenie takie przetargowe było właśnie, że płaszcz musi być ocieplony pod spodem, nawet jakiś tam taki jest element przy kołnierzu, żeby tą stójkę można było zapiąć, żeby im nie wiało i tak dalej. Natomiast trzeba pamiętać, że te płaszcze, które my szyjemy, to są płaszcze na średnią zimę i dla raczej osób, które nie stoją 40 minut na mrozie na przystanku autobusowym.
Kolejnym płaszczem, który kojarzę, jest oczywiście kamelowy płaszcz, o którym już Pan wspomniał, który cieszył się ogromną popularnością i w sumie do dzisiaj się nią cieszy. Z tych tkanin nawet często szyjemy płaszcze do naszej kolekcji gotowej, takie krótkie serie po 50 sztuk na zimę, które można przyjść i od ręki kupić. I to jest kolor, który w sumie dobrze się wpisuje, bo pasuje i właśnie super z czernią, i z szarością, i z granatem. A jednocześnie też można powiedzieć, że zwraca uwagę, chociaż no nie zwraca uwagi tak bardzo jak ten kobalt, ale gdzieś go tam widać, prawda?
Jasne. To jest klasyk, nie? To jest taki klasyk klasyków, jakby jak mężczyznom zapyta się ich o uszycie płaszcza, no to w zasadzie kojarzą się trzy kolory. Granat, grafit i właśnie taki kamel. Czarne płaszcze szyjemy troszkę rzadziej, może też w dzisiejszych czasach troszkę rzadziej, ale ten kamelowy kolor jest takim klasykiem. On jest piękny, on też powoduje, że to ubranie trochę jest takie żywsze, rozświetlone, no bo umówmy się, no zimą, jak jest szaruga u nas w Polsce, ciemny grafitowy, flanelowy garnitur i na to ciemny płaszcz i jeszcze blada cera, no to już w ogóle można zapomnieć o uśmiechu, więc to jest bardzo fajne i praktyczne rozwiązanie. To jest też ponadczasowa kolorystyka, widać takie płaszcze sprzed kilkudziesięciu lat i one są powtarzane w każdej kolekcji. No, jedyny problem zawsze z jaśniejszymi płaszczami, no to jest kwestia pielęgnacji ich, no bo no one siłą rzeczy, no płaszcz gdzieś tam się zawsze lekko pobrudzi, wsiadając do samochodu czy do komunikacji miejskiej gdzieś dotkniemy, on na nim widać, no czego nie widać na graficie, granacie czy czerni.
Z drugiej strony, jak ta tkanina też jest grubsza, no to dużo łatwiej jest ją wyszczotkować. Po prostu najważniejsze jest to, żeby nie robić tego, można powiedzieć, często na gorąco, tylko dać trochę przeschnąć temu materiałowi, bo jak to no, po prostu naturalny włos ma to do siebie, no brud go trochę oblepia i to później, kiedy to wyschnie, można to zeszczotkować najczęściej.
Jasne. Jeśli chodzi o kroje płaszczy, bo to też zostało poruszone tutaj na początku, to od tych bardzo klasycznych takich dyplomatek, czyli jeden rząd guzików, klapa otwarta, 3 lub 4 guziki, jeżeli ktoś chciał się troszkę wyżej zapinać, to ewoluowaliśmy i można powiedzieć, że był też okres, że szyliśmy dużo dwurzędowych płaszczy. One są piękne, świetnie wyglądają, podkreślają sylwetkę. No są trochę mniej praktyczne, no bo w zasadzie muszą być zawsze zapięte, no chyba że ktoś tak modowo lubi nosić ten płaszcz dwurzędowy, że sobie go rozpina.
Z drugiej strony jest cieplejszy, więc może jest też bardziej praktyczny z tej perspektywy.
Z drugiej strony jest cieplejszy, to na pewno. Przeszliśmy do płaszczy z kieszeni z patkami do kieszeni nakładanych, do takich trochę mniej formalnych konstrukcji. Szyjemy coraz więcej płaszczy, które mają wyglądać jak płaszcz, a trochę mniej spełniać rolę płaszcza. Szyjemy płaszcze bez podszewki w ogóle, czyli z samej tkaniny, takie płaszcze ala swetrowe. No i oczywiście to, co od kilku sezonów jest w zainteresowaniu wielu naszych klientów, no to są ulstery, czyli te takie płaszcze w kroju wojskowym, zawiązywane na pasek, z pagonami i to jest też coś takiego ciekawego, coś innego, czego nie można też kupić w sklepie sieciowym. Taki wyróżnik modowy dla mężczyzn, którzy chcą stylowo wyglądać zimą.
Ulster faktycznie jest też takim, można powiedzieć, kolejnym trochę kamieniem milowym na tej drodze rozwoju płaszczy. Jest to chyba teraz najpopularniejszy krój, przynajmniej tutaj w Poznaniu, który szyjemy. Mieliśmy też taką bardzo krótką kolekcję właśnie ulsterów z pagonami w kolorze brązowym i w kolorze takiej ciemnej zieleni, czyli to były takie odwzorowane trochę płaszcze militarne, ale właśnie bardziej trochę włoskim stylu i one bardzo się ludziom podobały. I też były dużo wygodniejsze ze względu na parę takich konstrukcyjnych fajnych rozwiązań. No przede wszystkim te kieszenie były duże, pojemne, łatwo do nich włożyć ręce, co też jest ważne zimą.
Tak.
Była ta kontrafałda na plecach, która sprawiała, że mimo tego, że ten płaszcz był dopasowany, to można było w miarę swobodnie ruszać tymi rękami, że dalej to było wygodne, tak jest.
Był wygodny, tak.
No i też odchudzenie tego kroju, można powiedzieć, może i wpłynęło negatywnie trochę na komfort termiczny, natomiast właśnie w odczuciu była to trochę bardziej taka dłuższa marynarka niż płaszcz, nie?
A to racja, dobrze, że pan przypomina, no bo przecież z tego płaszcza wyjęte były poduchy w zasadzie, jest tylko lekki wkład barkowy, ta konstrukcja jest lekka, ramiona były węższe, bardziej dopasowane i no tak, ale cel takiego płaszcza był też, szycie takich płaszczy był też taki, że możemy nosić go zarówno z marynarką, jak i na sweter, czy nawet na koszulę i to jest, tak jak pan mówi, no bardziej taki no, krój marynarkowy w płaszczu, ale wciąż z ciepłej tkaniny. Szyliśmy też krótką serię bardzo ciekawych płaszczy, ale to bardzo dawno temu z kolekcji Pecoranera od Loro Piany, czyli z tych wełen, które są niebarwione w żaden sposób, tylko mają z czarnych owiec, mają naturalny, naturalny kolor i to była taka chyba krateczka Vichy delikatna, no i jakby to są płaszcze, oczywiście jak to Loro Piana, jak jest coś bardzo ciekawego, pięknego, no to jest to krótka seria i szybko się wyprzedaje.
Z czarnych owiec tak zwanych, tak.
Długo po wyprzedaniu tych płaszczy klienci pytali się jeszcze o dostępność tych tkanin i tak.
A wiem, taki beżowy on był, to on był taki jaśniejszy, tak. To był taki bardziej chyba taka delikatna, ale bardziej krata księcia Walii, tak mi się wydaje, wbrew pozorom, coś ten deseń, tak.
Coś w tym stylu, ale wiem, że już dobrze nie pamiętam tej tkaniny, bo się szybko wyprzedała i musieliśmy <laughs> cały czas odmawiać.
Mhm. No, z 5 lat temu to było, tak, to się zgadza.
Tak, więc to jest ciekawe. W ogóle to jest też ciekawe, jeśli chodzi o te płaszcze, że jak teraz rozmawiamy, to na bieżąco przypominają się różne rzeczy i w zeszłym tygodniu, jak byłem w Warszawie, to jeden z tych płaszczy widziałem w salonie i tak się zdziwiłem, znaleźliśmy na zapleczu, czy co? Nie, po prostu klient przyniósł sześcioletni płaszcz, bo gdzieś tam zahaczył do naprawienia i Oglądałem ten płaszcz, założyłem go na siebie, przekonałem się znowu, jak bardzo ładny jest ten płaszcz. Te tkaniny są po prostu świetnej jakości. One dobrze się użytkują, dobrze się pielęgnują i one się nie niszczą. Jeżeli to nie jest płaszcz noszony codziennie od 6 rano do 22 przez cały rok, no to taki płaszcz będzie z nami 10 lat albo i więcej. Jeszcze ta nasza usługa serwisu, poprawek, korekt, ona daje tym ubraniom, no może nie drugie życie, ale przedłuża to pierwsze życie. I nawet mieliśmy szczęście, bo musieliśmy tam specjalną łatkę taką na kieszeń naszyć, no i znaleźliśmy w skrawkach tkanin resztkę tej tkaniny, więc tutaj nie było żadnego problemu. Płaszcz po serwisie, po odprasowaniu, po odparowaniu na kolejne 5 lat gotowy.
Mi ostatnio udało się też odwiedzić kolegów z tego naszego najstarszego salonu, czyli na Mokotowie, przy ulicy Narbutta, i trafiłem też tam na taką większą trochę marynarkę z kamelu właśnie też, czyli z wełny wielbłądziej w naturalnym kolorze i też byłem w szoku, jak bardzo dobrze ten materiał się zachowuje, mimo to, że ta marynarka jest przecież od lat noszona i też po prostu wraca na regularny serwis, na regularne odświeżenie, do czyszczenia, do odprasowania. No i znowu na parę lat znika w zasadzie, a tej tkaniny też już nie ma.
To racja. To wraz z czasem i upływem tego czasu widzimy, że jednak to, o czym mówimy często w naszych rozmowach prywatnych, czy z klientami, czy na podcastach, że my jesteśmy jednak tą slow fashion i pomimo, że my jesteśmy drodzy, to kupowanie takich ubrań się opłaca i to jest ekologiczne. No, zwłaszcza dla ludzi, dla których ta ekologia teraz jest bardzo ważna, to robi ogromną różnicę, czy kupujemy w tych sieciówkach ciągle na przecenie coś nowego, poliestrowo-wełnianego, czy mamy dobrej jakości oddychające ubrania, które po prostu się szybko nie zużywają.
Z czasem na pewno zmieniła się też długość płaszczy. Ja też widzę tutaj, że zaczęliśmy robić troszkę dłuższe płaszcze ze względu na tę funkcjonalność, czyli tak jak pan mówi, na początku wiele osób chciało mieć płaszcze do połowy uda, a później mniej więcej do kolana one się wydłużyły. I ja w zeszłym roku uszyłem dla siebie zleciłem uszycie takiego czarnego płaszcza, który sięga prawie że do kostek. I mimo to, że to jest płaszcz czarny, dwurzędowy i teoretycznie <laughs> nie ma nic w nim takiego wyjątkowego, to to jest płaszcz, który najbardziej zwraca uwagę z mojej garderoby. I jest jednocześnie najcieplejszy, mimo że to, że tkanina spokojnie mogłaby być grubszą tkaniną marynarkową, bo on ma około 450 gramów na metr bieżący, co w przypadku płaszcza po prostu nie jest jakimś takim bardzo dalekim spektrum pod względem grubości. A jednak przez to, że ten płaszcz zakrywa po prostu całe ciało i blokuje wiatr, no to jest w nim naprawdę bardzo komfortowo.
To jak ja zacząłem mierzyć ten płaszcz, to przypomniałem sobie, dlaczego kiedyś Albo zrozumiałem, dlaczego kiedyś po prostu noszono długie płaszcze, płaszcze do ziemi. I zastanawiałem się, dlaczego <laughs> my o tym zapomnieliśmy.
Mhm.
To jest samo odczucie po założeniu takiego płaszcza już w budynku jest kompletnie inne. Jest człowiek zabudowany, nogi są zabudowane, nie ma szans, żeby coś wielce podwiewało. Kompletnie szokujące doświadczenie. Oczywiście pewna limitacja jest taka, że wsiadanie w takim płaszczu do samochodu, prowadzenie jest mniej wygodne, trzeba ten płaszcz podciągnąć i tak dalej.
Niewygodne, tak.
Natomiast jeżeli ktoś mieszka na Jeżycach i przychodzi do pracy pieszo, jesienią zimną czy zimą, nie ma w zasadzie lepszego rozwiązania i można zwykły, krótki płaszcz szyć z tkaniny o grubości i 1000 gramów i odczucie będzie zupełnie inne, no bo ten dół ciała jest odsłonięty. No ten płaszcz też zwracał na siebie uwagę i krojem dwurzędowym, i tym kolorem czarnym. Taki był no, mocny wyraz tego płaszcza. Nawet mi się jakby kojarzył trochę z tymi filmami, z tą serią Matrix, no, jak Keanu Reeves w tych czarnych ubraniach chodził, no ale to jest właśnie ta moda. No, niekoniecznie trzeba wybrać tkaninę kanarkową, jakiś nie wiadomo jaki wzór, tylko czarna tkanina w odpowiednim dopasowaniu, no i dosyć niespotykany krój i jest efekt wow.
Prawda jest taka, że pewnie z czasem znowu wrócimy do trochę krótszych płaszczy, bo ludziom się te dłuższe płaszcze, które teraz dopiero wchodzą, pewnie już trochę opatrzą. Natomiast no, przetrwa pewnie dość długo i już zawsze gdzieś tam w tej szafie będzie. A jest też uszyty z bardzo takiego fajnego materiału, bo to jest Dormeuil wełna z kaszmirem, natomiast jest to taka wełna, która ma trochę taki ten włos podniesiony właśnie jakby to był włos wielbłądzi. Wielu klientów na przykład, kiedy mieliśmy tutaj płaszcz taki beżowy, na pierwszy rzut oka bardzo łatwo jest pomylić właśnie camel hair z tą wełną z kaszmirem, co jest o tyle korzystne, że wizualnie no jest to po prostu, są to bardzo bliźniacze tkaniny, a jednocześnie nie jest to aż tak ekstremalnie drogie, jak wełna wielbłądzia potrafi być.
Czy alpaka.
Alpaka.
Tak, to są od paru sezonów tkaniny, które zwracają uwagę klientów, bardzo często też klientek.
Ale tak.
Po prostu wyglądają fenomenalnie. Ten długi włos, lekko błyszczący, tkanina przemiła w dotyku. No, patrząc na próbki tych tkanin, czy na płaszcze, które mamy uszyte na manekinach, no chce się wskoczyć w taki płaszcz, niezależnie czy się jest kobietą, czy mężczyzną. Oczywiście są to tkaniny bardzo rzadkie, unikalne. Tutaj dużo mówiliśmy o gramaturze, o rodzajach tkanin. To tak leciutko zbliżając się ku podsumowaniu, to takie praktyczne informacje, żebyśmy sobie przekazali. Cienkie płaszcze, takie jak nasi koledzy we Włoszech noszą, no to można powiedzieć, że u nich Przejściowe płaszcze zaczynają się od około 300 gramów na metr bieżący. No a zimowe, ciepłe płaszcze, to jak rozmawiam z przedstawicielami Loro Piany, którzy nas odwiedzają, no to oni sobie szyją zimowe płaszcze z tkaniny 350-390 gramów i to już są ciepłe płaszcze. U nas, tak jak pan mówi, no zaczynamy od 400-450 gramów i to jest taki entry level, jeśli chodzi o płaszcze. Płaszcze uznane przez nas za płaszcze już zimowe, no to jest 550 gramów wzwyż. Bardzo ciekawa kolekcja, długo szyliśmy płaszcze z mieszanki wełna z kaszmirem, też zaraz o tym powiemy, czyli 80% wełny, 20% kaszmiru, 700 gramów. No i płaszcze cięższe, ale tych tak często nie spotykamy w kolekcjach. Ja myślę, że 800 to jest w tej chwili najwięcej. No a jeśli chodzi o składy, no to najpopularniejsze płaszcze no to są płaszcze po prostu wełniane. One są też najbardziej przystępne cenowo. No i później wchodzimy we wszystkie możliwe mieszanki wełny z kaszmirem. Oczywiście im więcej tego kaszmiru, tym tkanina jest jeszcze bardziej miękka, przyjemna w dotyku, ale równocześnie droższa. No i potem mamy alpaki, mamy...
No, alpaki też oczywiście mają miksy z wełną najczęściej.
Tak.
No i później wchodzimy już trochę w pole, można powiedzieć, tego takiego kaszmiru w większym procencie, aż do oczywiście 100%. No i te płaszcze są fenomenalne w dotyku. One są super miłe. Natomiast to jest też płaszcz, który nie może być wołem roboczym moim zdaniem, bo o ile oczywiście grubszy kaszmir wytrzyma dużo więcej niż taki cienki kaszmir po prostu na przykład na sweterek czy na marynarkę, no to jednak mimo wszystko wełna będzie bardziej wytrzymała, można powiedzieć, nie?
No i znowu umysł spłatał mi figla. Przypomniałem sobie uszyty w całej historii firmy najbardziej spektakularny płaszcz, o którym muszę powiedzieć. To był płaszcz uszyty z czystego kaszmiru, granatowy, bardzo długi płaszcz, poniżej linii łydek i klient zażyczył sobie, powiedział, że jest mu zawsze zimno i zażyczył sobie podszycie całego płaszcza szynszylami. I robił to kuśnierz, my szyliśmy płaszcz, kuśnierz szył odpinany cały środek, płaszcz ważył myślę, że kilka kilogramów, bo pan był bardzo potężny, bardzo znający się na stylu i wiedzący dokładnie, czego chce. No i faktycznie to był płaszcz, który dawał ciepłotę. Myślę, że już dobrze nie pamiętam, ale płaszcz kaszmirowy uszyty przez naszą pracownię, z tego co pamiętam, to była chyba 1/6 ceny tego płaszcza przy tym wkładzie, który był do niego użyty.
Mhm.
Ale taką współpracę kuśnierską mieliśmy dwa razy w życiu tylko. Jednak nasi klienci wybierają spokojniejsze, zwykłe i bardziej cywilne płaszcze na co dzień.
Więc chyba dobrze trafiamy z tym podcastem, bo faktycznie dzisiaj rano jak wstałem było 5 stopni. Prognozy mówią, że weekend ma być cieplejszy, ale potem znowu spadamy. No i co roku jest to samo. Zaczyna się robić zimno, potrzebuję płaszcz, ale naprawdę 8 tygodni, nie da się szybciej. Więc jeżeli obudziliśmy u kogoś takie zapotrzebowanie, to zapraszamy. Wszystkie kolekcje tkanin są w salonach w Poznaniu i w Warszawie. Można zobaczyć, dotknąć, bo te różnice w dotyku są znaczące. Można porozmawiać. Często mamy jakieś płaszcze w salonach, czy to dla klientów, czy na manekinie. Można zmierzyć. Nie każdy ma okazję zmierzyć ulster. To są płaszcze niespotykane gdzieś tam w centrach handlowych. No i nie pozostaje wtedy nic innego, jak zlecić szycie i cieszyć się nowym ubraniem za parę tygodni.
Bardzo dziękujemy za wysłuchanie tej rozmowy. Zapraszamy oczywiście do sprawdzania naszych poprzednich rozmów, a także do sprawdzania naszych kanałów w mediach społecznościowych oraz strony internetowej, gdzie regularnie wstawiamy nowe sesje zdjęciowe i pokazujemy to, co aktualnie szyje się w naszych pracowniach.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia.